Tu mamy pawika, 4 dyszki i ten boczek 2 dyszki.
Pokazują drwale, pokazują dom, jakie stawiają.
Dzień dobry, to tylko tyle zostało, a te ładne gdzie są, te żółte?
Zostało najładniejsze.
Ile taka samiczka? Ona jest bardzo luźna. 150 zł samiczka taka. O, proszę bardzo. O, jak huczy, fajnie. Tak, bo resztę brodawczaków, no już targ jest dzisiaj obfity. Wszystko poszło, były żółte, fajne. Ta 150 zł. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, pańskie to? Nie. Mulemans. 2,5 dychy, pocztowe po 15 zł. Do 20.
Przybyło.
Przybyło, a to jeszcze się dokupiło. No to co?
Nie, wyszły mi dwa, pochowały się takie.
Aha, przybyły. A to teraz mamy tak, turkoty dwuczubę. Przypomnijmy naszym słuchaczom ceny, jak
Za turkoty 80 zł para.
wiszwańczyk
To 10 zł.
10 zł. Co to, samczyk, samiczka?
Samczyk.
Samczyk. I krymeczki, tu jest
Rybeczki po 30 zł.
po 30 zł sztuka.
Po 30, po ponad, no przepraszam, po 20, po 15.
Tak, tak.
80 zł.
A brodawczaki?
Brodawczaki od 100 zł.
Jest brodawczaków sporo, bo są i młode. A młode ta sama cena, czy
Nie, młode tam za 150.
parka?
Za.
A, bo są dwa młode. 150 parka.
Tak, para tych.
Dziękuję ślicznie. No właśnie, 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 właśnie. Andrzejku, jaka cena tego czerwonego samczyka?
Po pół stówy.
I połowy to samo taki.
Połowy 70.
Połowy 70, a ten Budapeszt?
Dyszkę.
Dyszkę. A to u ciebie to tarczowy, nie?
Tak.
Ile cenisz tego tarczowego?
20 zł.
A cepelki?
Cebelki po 15.
A pawiki?
60 para.
60 parę, o super. Poszło coś dzisiaj?
Królik.
<laughs> No dobrze. Dziękuję bardzo.
Królika sobie sprzedałem.
No to fajnie, dziękuję bardzo. Kaczki po 7 dych.
Dzień dobry, pańskie te?
Tak.
Widymki? Widymka jedna.
Jedna jest.
Jedna. Pawik pojedynczy, krymka pojedyncza, srebrniaków. I no z każdej partii coś jest.
Właśnie. Coś jest.
A jak to cenowo wygląda?
A różnie.
A co? No różnie to znak.
I 50, 60 zł, to zależy który.
O, na przykład mnie interesuje ten Budapeszt łapciaty.
60 zł.
60 zł. A pawik pojedynczy?
60 też.
60. A wiedeńska?
O, ta już jest droższa, 160.
160. A ze srebrniaków który jest najdroższy? Bo są dwa.
No to ten będzie.
Ten. Pasiaty, tak?
Tak, posiad.
A ten jest z tych perłowych.
Perłowy.
Perłowy 50.
50.
A ten z wywrotków chyba jest, nie?
Tak, 80 zł.
80 zł. O, fajnie. O. Tu jest konkretnie podane wszystko od A do Z. Dziękuję ślicznie. Tu mamy też różne, jakby opal. To pańskie nie. Pańskie ten opal z opalów, nie? Czy...
Moje. Opal 35 zł.
A tygrys?
Tygrys, ten 3 dychy, ten za 2.
Ten za dwie. A winery?
Ten 20 zł, winery. Jest para za 70 i winerka za 50.
A ta czerwona to co, z maściuszków?
Tak. Dwie dychy.
Kiedy? A tu gdzie jest właściciel? To jest ten koszuła. Koszuła jako jedyny. Tu trochę rollerów. O, dzień dobry. Dzień dobry, to jest jedyny koszuła u pana.
Tak.
Ile tak
A stówka.
tylko stówka, ten koszuła?
No, no.
To jest samczyk.
Samcy, wszystkie samce. Tylko ten 5 dych kosztuje, ale nie, ten siwy, niebieski, tak.
Ten biały, ten niebieski. A to on jakby z garbonosów, nie?
No, z tych niemieckich.
No niemieckich. I tego mamy jeszcze, tego Homera.
Garłacz, Homera, no.
Homer taki duży, żółty.
No, ładny go.
O, ten to jest olbrzymi. Ile taki olbrzymi Homer?
To jest stówka.
A garłacz?
No, samiec.
Ile?
Samiec, stówka.
Stówkę, tak?
A rollery?
A lorery to za 3 dychy sprzedam.
Za 3 dychy parka.
No.
A pozostałe to są z tych
A to jedne, a wszystkie te dwa, te po 3 dychy, a tamte to po dychu.
po dychu.
Mhm. I tu mamy
A takiego samczyka garbonosa i czeskiego samczyka, to jest samiczka. I ta samiczka jest taka.
samiczka czeska. Ta czerwona, fajna.
O i murzyn samiec.
I murzyn sam. A to murzynek jest chyba najtańszy, nie?
No.
Za dychę by poszedł?
Ta.
A te czeskie dente za ile by poszło?
A 5 dych.
5 dych. A to czerwone krasę, to ono jest z rzeszowskich? Czy
A ja właśnie to nie wiem, czy to jest rzeszowskie, czy nie.
rzeszowskie, czy staropolskie, nie?
Nie, na staropolskie to nie, to więcej na
Nie.
Biały garłacz to samiec, samica?
rzeszowskie.
Rzeszowskie.
Jak?
Garłacz biały, samiec.
Tak, samiec.
Ile taki?
Stówkę.
Fajnie. Koszuła jest wyjątkowo piękna. Dziękuję ślicznie. U pana to jest kolekcja.
No, dobry. Blauwinderki.
Dla winderków to jest kolekcja. Ile taka przyjemność nabyć taką parkę?
80 zł, proszę pana.
80 zł. Ale i mamy i hamburgi, tak?
Hamburgi są i dwa krymki.
I dwa krymki. To ile para hamburgów?
40 wydał i te krymki bym wydał za 40.
To jest za 40. Fajnie. No, dzisiaj jest dużo fajnych gołąbków w Starachowicach. Miejmy te maściuszki.
Kościuszki po 20 zł.
A Budapeszczyk pojedynczy?
A całą dyszkę.
Tylko. I to mamy co? Pszeniczkę? Pszenżyto. Ile? 25 kilo?
20 zł za worek.
25 kilo, 20 zł. Dzień dobry, a koleżka ma takie ubarwienie piękne.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
To masz co, dwie pary?
Tak. Dwa poszły z tego.
No dwa, to jutro...
Dwie samice szali i dwa rude.
To ile, tak, jutro widzimy się w Opatowie, ale ile te
Jutro opaty. Po trzy dyszki.
po trzy dyszki? Po trzy dyszki sztuka.
Tak.
A to masz sroczki czy murzynki?
Murzyny.
To ile cenisz taką parę?
15 zł.
A białe pocztowe po ile?
Po dwie dyszki.
Fajnie. Dziękuję bardzo. A te czyje?
Moje.
Wiedeńskie.
Dwa wiedeńskie i deresz.
Deresz. Te wiedeńskie droższe, bo dwa. To jest para?
Dwie samice.
Dwie samice. To jak cenimy od sztuki?
Jedna stówka, jedna 80.
No i to jest ta różnica, chciałbym zobaczyć. Czyli ta z prawej mojej strony stówkę, a ta druga z 80, to widzę.
A deresz?
A za dwie dychy.
O proszę. To za dwie dychy to już powinien zniknąć.
Jak się nikt nie pyta nawet.
Nawet się nie pyta. No właśnie o to chodzi. Czego? Nie ma chętnych. Dereszy jest wyjątkowo dzisiaj dużo.
Będą chętne, jeszcze z miesiąc czas
Jeszcze miesiąc do pary, tak, tak.
do par.
A tu mamy co? Mamy zestawik cały.
Dwie pary kochinków.
To ile taki zestawik? Ile para?
80 zł parka.
80 zł parka. A tu mamy gołąbki. Gołąbki są, przewaga jest nie, właściwie nie przewaga. Przewaga Budapesztu jest najwięcej, nie?
Tak, Budapesztów jest Zamojski jeden.
I Zamojski, o właśnie. Zamojski. A jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o tego Zamojskiego? Bo tu Zamojski to jest jedyny rodzynek, nie ma w ogóle.
No nie, no 20 zł za niego.
20 zł, a Budapeszty?
Po 10.
Po 10. Ale ten newek jest piękny, o to już jest klasa. To jest klasa. Maściuszek, newek i berlińska samica.
Berlińska samiczka.
O, coś pięknego. Ile taka przyjemność nabycia?
Newek półtorej stówki. I te dwoje też po półtorej stówki. To są młode gołębie.
Po półtorej stówki. Piękne. I tu dalej mamy,
Jest para standardów, para mulemansów, para czarnych.
o właśnie, mulemansy i jeden pocztowy rodzynek został.
Tak jest. Jedna samiczka pocztowa.
Ile taka samiczka pocztowa na przykład?
A 10 zł.
10 zł.
Mnie to te czarne się podobają.
Ona jest obrączkowana?
A one są po tych No.
Obrączkowana, ona obrączkowana. Dobrze. A mulemansy?
Mulemansy para ich jest.
Ile za nie?
100 zł.
A para czarnych też są razem? To tych...
Tak, ale to jest samiec i samiczka, ale to nie są łączone gołębie.
Aha. I zostały nam standardy.
Tak, standardy jest para.
Para. One są najdroższe na pewno.
Nie no, też stówcie.
Też to. No tak przyzwoicie.
O.
Dziękuję ślicznie.